Zapomnijcie o Neo, Sauronie, Batmanie. Nie myślcie o Thorze, Thanosie, Arthasie czy Blade'zie, o bóstwach, bożkach czy demonach. Jeśli chodzi o największego badasa, to z całą pewnością był nim Vilgefortz.
You serious?
No cóż, w kulturze T V humor jest bardzo istotnym elementem materiałów, ale pozwólcie, że jednak powrócimy do dużych chłopców. Stworzyłem już jeden materiał poświęcony Venomowi i rasie symbiotów. Teraz przyszedł czas na historię ich boga, Knulla, i pierwszym symbiocie. Knull był istotą, która żyła jeszcze przed stworzeniem samego wszechświata. Jak sam to ujął, na samym początku nie było nic i w tej nicości istniał on. Jego spokój zakłócili Celestialsi. Po prostu będę ich nazywał bogami. Mam jeszcze sporo materiałów do stworzenia, więc generalnie nie chcę stracić języka. Którzy bezczelnie w jego królestwie nicości zaczęli kształtować wszechświat. Odrobinę Knulla to rozjuszyło, ponieważ uważał, iż jego królestwo wcale nie jest puste. Jego nicość nie była martwa. Pustka oddychała, więc jakim prawem na jego teren wtargnęli nieproszeni goście i zaczęli przemeblowywać jego dom? Bogowie nie przewidzieli jednak, iż otchłań ma kły, a dzięki ich niebiańskiemu światłu rośnie cień. Knull zatem wyciągnął ze swojego cienia żywe ostrze, którym odciął głowę jednemu z twórców wszechświata. Reszcie bogów nie spodobał się taki rozwój sytuacji, dlatego też wygnali Knulla ze świeżo upieczonego uniwersum do pustki. Jak się domyślacie, nie było to najmądrzejsze posunięcie. Wysłanie pana nicości do pustki, jakby do miejsca, w którym rozkwita. Napędzany wściekłością, Knull zaczął wzmacniać swoje cieniowe ostrze w głowie martwego boga, wykorzystując jego szczątki. Żywy cień pana nicości, ujarzmiony w ogniu kuźni z głowy boga. Tak narodził się pierwszy symbiot. Ze względu, iż został uformowany płomieniem i kuty w hałasie boskiego kowadła, posiadał dwie znaczące wady. Podatność na ogień i wysoką częstotliwość dźwięku. Dwie pięty Achillesa symbiotów są wynikiem tego, w jaki sposób narodził się ich przodek. Chcąc zwalczyć niebiańskie stworzenia, Knull również przywdział zbroję z cieni i wyruszył na mroczną krucjatę. Na początku odnosił tyle sukcesów, że jego ostrze zaczęło nosić wiele imion: All Black, Godslayer czy Necrosword.
Knull ze swoim żywym ostrzem zarzynał sam wszechświat. Jak to jednak najczęściej bywa, dobro triumfuje nad złem i Knull został pokonany, a jego miecz odebrany. Pan Otchłani nie poddał się za łatwo. W poszukiwaniu nowej broni odkrył, iż jego cień jest w stanie łączyć się z innymi pomniejszymi żywymi istotami, przejmując nad nimi kontrolę. W ten sposób stworzył armię symbiotów nękających wszechświat, będąc mózgiem roju. Któregoś dnia jednak symbiot w kształcie smoka atakujący Ziemię napotkał na swojej drodze tak dobrze nam znanego boga piorunów – Thora. Thor tak mocno łupnął piorunem w symbiotowe stworzenie, że zerwał połączenie istoty z jego bogiem. W efekcie Knull stracił władzę nad wszystkimi swoimi tworami. Symbioty zaczęły poszukiwać nowych nosicieli. Odnalazły pewną rasę, która po symbiozie zainfekowała ich światłem, dobrocią. Pasożyty zaczęły wierzyć w godność i honor. Postanowiły zatem obalić swojego mrocznego pana. Horda symbiotów zaczęła się gwałtownie rozmnażać wokół Knulla, tworząc ogromne więzienie wielkości planety. Pamiętacie z materiału o Venomie, jak nazywałem pasożytów kryntalami i o ich planecie o tej samej nazwie? Cóż, jak się okazuje, kryntal w ich języku oznacza klatkę. Niezliczona liczba symbiotów połączyła się razem, uformowała planetę, aby uwięzić w jej centrum boga nicości, Knulla. Po zerwaniu połączenia ze swoim panem, kryntarze zaczęli podążać za światłem, wstydząc się swojego pochodzenia. Stworzyli kłamstwo, iż ich ród od zawsze był szlachetny. Oto dopełniona historia symbiotów, rozwinięta na tabelach komiksów w dwa tysiące osiemnastym roku. Zastanawiacie się zapewne, co się stało z ostrzem otchłani. Otóż spoczywa ono w Asgardzie, chroniony przez Odyna i swojego syna, Thora. Z tej strony profesor Rum, pozdrawiam.